Witajcie. Na początku chciałam Wam podziękować, że jest nas coraz więcej, że oglądacie moje filmy, że komentujecie. Też chciałam Was prosić, żebyście w komentarzach proponowali jakieś rozkłady, tak? Bo wiadomo, nie wszystkim wszystko pasuje. Jeżeli chcecie nawet jakiś rozkład, który Was interesuje, to po prostu o tym napiszcie. Dzisiaj, słuchajcie, spróbujemy przeanalizować taką sytuację, gdzie, prawda, spotykamy mężczyznę, który nam się podoba, bądź kobietę i po prostu chcemy ją zdobyć. Więc zobaczymy, co należy zrobić w tym kierunku, żeby to uzyskać. Do wyboru macie dwie talie, także chwilę pomyślcie i wybierzcie tą, którą po prostu, która Was przyciąga. Witam wszystkie osoby, które wybrały tą talię. Osoba, o którą, o której myślicie, to jest to osoba konkretna, bardzo praktyczna. To na pewno nie jest typ marzyciela czy marzycielki. Nie kieruje się raczej tutaj ani przeczuciami, ani emocjami, ale bardzo twardo stąpa po ziemi. Dla tej osoby jest ważna praca i sprawy materialne. Ma sporo pomysłów na siebie, ma sporo pomysłów na życie, no i sporo chęci do realizacji tych pomysłów. Ta osoba będzie wyrażać się bardzo konkretnie i rzeczowo. Też może nie stosować aluzji i wręcz na przykład może nie rozumieć niedopowiedzeń. I tutaj lepiej się sprawdzi jakaś rzeczowa komunikacja i mówienie wprost, tak, o co chodzi i czego oczekujesz. Inaczej mogą wyjść jakieś nieporozumienia, jeżeli właśnie te komunikaty nie będą wystarczająco precyzyjne. To wtedy może być tak, że właśnie też odczyta je niezgodnie z waszą intencją. Tutaj, żeby tą osobę, nie wiem, zauroczyć, uwieść, macie ciężkie zadanie. Bo tutaj trzeba trochę włożyć w to pracy i wysiłku, tak? Trzeba się nacharować, ale z drugiej strony ma to też swoje plusy i minusy. Bo jeżeli tą osobę zdobędziecie, to możecie być pewni, że będzie wam wierna i po prostu nikt wam jej nie odbije.
Trudno tą osobę rozkochać w sobie. I jest to też taki typ, który jest trudny i niedostępny, pomimo że z drugiej strony on ma w sobie, czy ona, tak, tą potrzebę miłości i bliskości. Więc tutaj należy być bardzo rzeczowym i wszystkie działania, które podejmiecie w stosunku do tej osoby, muszą być przemyślane. Tutaj absolutnie nie ma miejsca na spontaniczność. Jeżeli z tą osobą rozmawiacie, to musicie być precyzyjni w tym, co mówicie, bo słuchajcie, te wszystkie informacje, które nie będą dla tej osoby zrozumiane, po prostu zostaną przeoczone. Na zasadzie, a tam coś mówiła, czy mówił, dobra, no nieważne. Jeżeli pójdziecie z nią na spotkanie, to musicie zadbać o wygląd, bo to jest esteta bądź estetka i zwraca właśnie na to uwagę. Także na pewno nie idziemy w żadnych pomiętych ciuchach, ani tym bardziej w jakichś rozciągniętych bluzach. W kontaktach z tą osobą też powinniście być konkretni. Tak jak mówiłam, że wszystkie decyzje powinny być podejmowane w oparciu o racjonalne argumenty. Powinniście być tutaj pewni siebie i nie dawać mu czy jej, prawda, do zrozumienia, że na przykład nie wiecie, czego oczekujecie od życia. Po prostu wiecie i tyle. Musicie też w, w kontaktach z tą osobą, <clears throat> przepraszam, być dyplomatami. I też, co jest ważne, musicie być sobą, tak? Bez przebierania jakichś masek i po prostu grania kogoś, kim nie jesteście. Tutaj ta osoba nie lubi ludzi, którzy są zamknięci na to, co się dzieje wokół nich. Ludzi, którzy mają jakieś przesadne dylematy życiowe, tak? Którzy są nieśmiali i są niezdecydowani. Też nie lubi osób, które skupiają się na własnych lękach. Osób, które są chłodne emocjonalnie, no i przede wszystkim dwulicowe. Ta osoba mm, szuka kogoś, kto ogranicza i mocno kontroluje wydatki. Szuka osoby nastawionej na realizację konkretnych celów, mocno stąpającej po ziemi, sporo wymagającej od innych, od siebie, pracowitej, no i przede wszystkim zaradnej. Szuka też osoby, która jest bardzo dobrze zorganizowana, wręcz bym powiedziała, że jest perfekcjonistą bądź perfekcjonistką w tym, co wykonuje. No i szuka osoby, która jest raczej właśnie domatorką bądź domatorem.
Was postrzega jako osobę ambitną. Być może czasami nawet nadmiernie ambitną. Osobę honorową, czasami zbyt dojrzałą jak na swój wiek, pracowitą. Też może osobę, która ma nadmiar obowiązków, tak? Ale daje sobie z nimi radę. Osobę, która jest uparta, która ma silną wolę i dążącą do tego, by być wprost doskonałą. Jak na razie to on czy ona Was obserwuje. Zbiera informacje na Wasz temat i zastanawia się, w jaki sposób właśnie nawiązać z Wami kontakt, żeby to wyszło tak bardzo naturalnie. Ale na razie póki co nie zrobi żadnego mm, kroku. Ale w momencie, gdy już powiedzmy się przemoże, tak, żeby się odezwać, to za jakiś czas możecie się spodziewać jakiejś propozycji wyjazdu. Jaka jest szansa u Was na to, żeby rzeczywiście z nim czy z nią zacząć się spotykać? No więc całkiem spora, tak? Bo tutaj widzę właśnie, że dojdzie do jakiegoś uwiedzenia. Też możecie stworzyć z tą osobą związek, w którym ważną kwestię będą odgrywały sprawy finansowe. Jeżeli chodzi o uczucia, to są zazwyczaj w pierwszej kolejności to uczucia przyjacielskie, takie uczucia koleżeńskie. Dopiero po pewnym momencie, tak jak już ze sobą dłużej pobędziecie, bliżej się poznacie, mogą się one przerodzić w coś więcej. I tutaj właśnie karta mm, Rycerza Pentakli nas jeszcze informuje, że to może być taka miłość powiązana z rozsądkiem, tak? Ale z drugiej strony to są jakieś już takie naprawdę poważne związki na wiele lat. Pozdrawiam. I witam osoby, które wybrały drugą talię. I tak, jaką osobą, znaczy kim jest ta osoba, tak? Słuchajcie, jest to osoba, z którą może Wam się bardzo dobrze rozmawiać na płaszczyźnie intelektualnej, tak? Będzie tutaj jakieś wzajemne porozumienie, rozmowa, która się toczy gładko, interesująco. Jest to osoba, która wykazuje się pomysłowością. Jednak czasami te swoje umiejętności nie są wykorzystywane w dobrych celach. I czasami w tej karcie siódemki właśnie mieczy są osoby, które nie zawsze mają uczciwe zamiary.
Także tutaj trzeba trochę uważać, bo może ta osoba skrywać swoje prawdziwe intencje, tak? Nie zawsze Wam powie całą prawdę i może po prostu też unikać odpowiedzi na niektóre pytania, tak? Albo po prostu też czasami idzie w zaparte i zwyczajnie kłamie. Jak go zdobyć, uwieść? Tutaj potrzeba po prostu podejść do tej osoby całkowicie na luzie. Z uśmiechem na twarzy. Trzeba mieć wręcz taką postawę, a co mnie obchodzi jutro, tak może go w ogóle nie być. Ważne jest to, co jest tu i teraz. Tutaj też trzeba, słuchajcie, śmiało postępować. Bez obawy, co on na to, czy ona tak na to powie. Wszystkie wydarzenia powinniście traktować z przymrużeniem oka i też z dużą dozą humoru. Najlepiej to byłoby gdzieś spotkać się z tą osobą na jakiejś imprezie, właśnie gdzie panuje taka luźna atmosfera, co Wam właśnie by znacznie ułatwiło sprawę. Tutaj też trzeba by było okazać zaangażowanie w tą relację. Jak to się mówi, trzeba by było pozwolić odpocząć swojemu rozsądkowi, tak? I poddać się na jakiś czas właśnie władzy uczuć. Też trzeba by było się nauczyć samemu określać to, co czujecie. No i przede wszystkim nie wstydzić się tego i, i nie ukrywać. Trzeba by było też się nauczyć słuchać tego, co mówią na temat, prawda, tych relacji inni. I też, y, co mówi konkretnie ta osoba. I nawet jeżeli by, nie wiem, strzelił jakąś gafę, to absolutnie się z niej nie naśmiewać i podejmować trzeba także odważne decyzje, kierując się wewnętrznym głosem i sercem. No i właśnie przede wszystkim nie drwić z jej uczuć i uczuć innych, bo też tego nie lubi. Absolutnie słuchaj tutaj, yy, może inaczej. Ta osoba nie lubi yy, osób, które coś planują i w ostatniej chwili, prawda, odwołują albo po prostu opóźniają te ustalenia. Nie lubi osób, które niechętnie stawiają czoła rzeczywistości, tak? Os- osób, które są skore do sprzeczek, nie potrafią modyfikować swoich działań, tracą panowanie nad sobą i nie są na tyle odważne, by podejmować jakieś radykalne decyzje, są mściwe i bezwzględne w postępowaniu.
On bądź ona szuka osoby, której mm, wygląd budzi w niej czy w nim szacunek. Może też trochę taki podziw pomieszany z respektem. Na pewno dostrzeże, jeżeli chodzi o panów, to waszą, wasz schludny ubiór, jeżeli chodzi o panie, to <clears throat> zadbaną y, fryzurę i y, makijaż. Jest to też osoba szukająca kogoś, kto jest, tak się mówi, gotowy na wszystko, tak? Szuka też dobrego mówcy, kogoś, kto lubi mówić i dobrze mu to wychodzi, tak? Kogoś, kto jest z jednej strony czarujący, ma siłę przyciągania, jakiś taki wewnętrzny magnetyzm, który skupia na sobie właśnie uwagę innych. No i osoby, która, słuchajcie, ma jakiegoś zawsze asa w rękawie, przez co właśnie jest osobą bardzo interesującą. Was widzi jako osoby pełne pasji, osoby pełne życia, tak? Które się realizują na wielu płaszczyznach naraz. Yy, bardzo świadome, pewne siebie, które znają swoje wady i zalety oraz potrafią doskonale wykorzystywać już wcześniej nabyte umiejętności. Osoby, które realizują cele, pasje z radością, ciesząc się właśnie przy tym życiem, bez wstydu potrafią wyrazić swoją seksualność i nie boją się sięgać po to, czego chcą. Też uważa Was za osoby, które błyszczą w towarzystwie, no i podobają się płci przeciwnej, tak? No i najważniejsze, że potrafią z tego zrobić użytek. Wy dla tej osoby też jesteście taką tajemnicą, tak? Możecie go onieśmielać. Możecie wydawać się z jednej strony delikatni, a z drugiej strony możecie się wydawać właśnie wyniośli i niedostępni. I dlatego ta osoba, chociażby chciała, to boi się czasami zrobić zdecydowany krok i właśnie zdobyć się na jakieś wyznania. Przede wszystkim, no na pewno, no fascynujecie go albo ją. Jak to się wszystko skończy? Tutaj, słuchajcie, mamy koło fortuny, które mówi nam o tym, że um, nadejdą jakieś zmiany, tak? Nadejdzie jakiś nowy etap w życiu. Jeżeli do tej pory, powiedzmy, mieliście z tą osobą złą passę, to to wszystko się zmieni. To też może właśnie, ta karta może oznaczać jakiś romans lub jakieś nowe właśnie uczucie między wami, a dla niektórych po prostu to jest też mm, informacja, że Ta miłość, która się powiedzmy między Wami narodzi, jest miłością z przeznaczenia. Pozdrawiam.